Z jednej strony fajnie, z drugiej strony może taki dosyć duży pstryczek dla tej młodzieży, że gość tam 45 czy 50 parę lat jest w stanie wygrywać piątkę czy 800 metrów na bieżni, no i jakby pokazuje tym młodym trochę takiego porządku w szeregu. Jak przyjechałem na start, to moi trenerzy kadrowi mówią: dobrze, Łukasz, że przyjechałeś, bo bieg pociągniesz. Ja mówię: trenerze, ale tu są chłopaki po 18, 19 lat, nie? A co ty chcesz nabiegać? Ja mówię: no tak myślałem łamać 6 minut. A to nie, to oni za tobą nie pobiegną. I taki trochę się zdziwiłem, że no jakby jak 6 minut na 2000 metrów. No i rzeczywiście tak było, nie? Po 400 metrach zostałem sam na bieżni. Sam wiesz, jak to jest. Wychodzisz z domu i sobie myślisz, no to w lewo czy w prawo, no w którą stronę pobiec. Już masz, kurczę, znasz każdy kamień w lesie, patyk i tak dalej. Więc autentycznie ja miałem dokładnie, pamiętam, 8 kilometrów wybiegania w czwartek i tam jakieś rytmy. Zatrzymałem się jakieś 500 metrów już przed domem, bo mi wyszła ósemka. Nie zrobiłem tych rytmów i się popłakałem.
Bieganie.pl.